Wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Faryzeusze zaczęli rozprawiać z Jezusem, a chcąc wystawić Go na próbę, domagali się od Niego znaku. On zaś westchnął w głębi duszy i rzekł: czemu to plemię domaga się znaku? Zaprawdę powiadam wam, żaden znak nie będzie dany temu plemieniu. A zostawiwszy ich, wsiadł z powrotem do łodzi i odpłynął na drugą stronę. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Nie będzie żadnego znaku, mówi Jezus do faryzeuszów, którzy ciągle wchodzili z Nim w polemikę i ciągle domagali się uzasadnień. Jakby chciał powiedzieć: umrę i zmartwychwstanę. Jeśli w to nie uwierzycie, to już w nic nie uwierzycie i nic wam już nie pomoże. Bracia i siostry, my w swoim życiu możemy mieć takie sytuacje, gdzie jesteśmy podobni do faryzeuszów. Z jednej strony ta rzeczywistość zasługiwania, a więc coś będę robił, żeby coś osiągnąć u Pana Boga, a to, co najcenniejsze, jest darem łaski. A z drugiej strony można w swojej wierze pomijać rzeczywistość Chrystusa, a więc tego, który wszedł w śmierć i który zmartwychwstał. I to zmartwychwstanie jest punktem odniesienia dla nas. Bo jeśli chrześcijanin nie patrzy dalej niż śmierć, jeśli nie planuje swojego życia dalej niż śmierć doczesna, to jest właśnie takim faryzeuszem. Nie? Nam się to może wydawać, że wszystko poza wiekiem trumny nie istnieje, a to jest punktem odniesienia. Jesteśmy ludźmi wieczności. Często wracam do takiej swojej zasadniczej refleksji życiowej mnie, który, no ja przeszedłem przez śmierć kliniczną i wiem, że z adoracji Najświętszego Sakramentu wiem więcej niż z samej śmierci klinicznej.
Bo tam było moje doświadczenie, a tu jest doświadczenie Boga, który jest życiem. I to jest trochę tak jak w tej dzisiejszej Ewangelii. Nie będzie znaku ponad ten znak, że Chrystus zmartwychwstał i że będąc przed Nim, że będąc przy Nim, że będąc w Jego najświętszej obecności, mamy więcej i wiemy więcej i widzimy całkiem inaczej. Kościół się zaczyna tutaj kształtować właśnie w tym momencie. Nie kiedy my sobie poukładamy teorie nawet religijne, jak faryzeusze, ale wtedy, kiedy dajemy się przesiąknąć Jemu, Jego sposobowi myślenia, Jego władzy, która pokonała nawet śmierć, Jego mocy, która nas przemienia, uzdrawia, czyni nowymi ludźmi. To o to chodzi. On mówi, nie dostaniecie żadnego znaku, ja jestem znakiem. I starczy. Amen.